Czekamy na pannę młodą.
Tak, dokładnie. Będzie dobrze.
Klaudia mówi, że ma tętno dwieście pięćdziesiąt na minutę. Czy to dużo? Czy to dobrze? Niedobrze. Uh, musi pogłaskać psa.
Wish for you to be mine.
Wydaje mi się, jakbyśmy brali ślub wczoraj.
Torture myself for long
Jeszcze teraz, jak go wspominamy.
My jeszcze przez trzy kolejne dni żyliśmy tym weselem.
I feel fine.
Te emocje z nas schodziły i, i my jeszcze <laughs> przez trzy kolejne dni mieliśmy krokodyle łzy szczęścia normalnie.
Too short to pass time.
Nie, my byliśmy spompowani po prostu jakąś pozytywną energią.
Beauty never seen in life.
To było coś niesamowitego.
One in seven billion, I'd be surprised if there was to ever be another of your kind. I see myself relax, I unwind, and I'd make up any old shy just to be with you. Screws loose, whatever I can do.
Ja mam dużo wspomnień z wesela.
Ja przez y, wiele dni y, bezpośrednio po ślubie miałam przed oczami twarz Szymka w momencie, kiedy tata prowadził mnie y, na miejsce ceremonii.
W sumie to.
Y, jak zamykałam oczy, jak kładłam się spać, to przed oczami miałam tą twarz.
One word lights up
I fakt, że to przygotowałaś i byłem w tamtym miejscu, e, mając tę swoją przysięgę, e, którą chciałem przed tobą wygłosić i to jak zobaczyłem cię, gdy cię ojciec prowadził do tego, będę cię prowadził do, do ołtarza, no to stwierdziłem, no wtedy uwierzyłem, że to się naprawdę dzieje.
Miejsce ceremonii.
Nie?
Cieszę się, że właśnie dziś bierzemy ślub. Jesteśmy dojrzali, świadomi tego, czego pragniemy w życiu, odpowiadamy za siebie. Obiecuję ci, jak Meredith i Derek obiecywali sobie podczas swojego ślubu na niebieskich karteczkach to love each other, even when we hate each other, czyli kochać się, nawet gdy w danym momencie się nie lubimy. Mówi się, że łatwo jest się zakochać, trudniej jest wytrwać w tej miłości, ale kochanie ciebie jest tak naturalne, tak proste. Z każdym dniem czuję, że kocham cię jeszcze bardziej.
Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know.
So you can keep me inside the pocket of your overall, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone.
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby, only words bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were six.
Pamiętajcie ten czas. Jest darowany wam teraz. I życzę wam wszystkim Państwu tego samego. Teraz podnosimy wysoko lampki i zdrowie głośno naszych bohaterów, Klaudii i Szymona. Drodzy Państwo, wasze też zdrowie.
Bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go.
Każda chwila była super na weselu. Począwszy od przysięgi, chociaż e, bezpośrednio przed przysięgą strasznie się bałam i cieszyłam się, że e, wśród naszych znajomych jest mnóstwo lekarzy, bo tak mi było serce, że miałam wrażenie, że e, za chwilę się zatrzyma, <laughs> zanim w ogóle wystartuję pod, w twoją stronę.
<laughs> Nie każdą się dało zapamiętać.
<laughs> Pierwszy taniec nam wyszedł w miarę. <laughs>
Nie, no nie, nie był najgorszy.
And I'm feeling good. I'm feeling good. For me.
Nie wczułaś się w pierwszy taniec?
Na weselu?
Nie wczułem się.
Yy, jeszcze chyba byłam troszkę za bardzo zestresowana.
No właśnie.
Ale po pierwszym tańcu już mi puściło i wtedy bawiłam się świetnie.
Having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Friday night and the lights are low. Looking out for a place to go. Where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only seventeen. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen.
Jest stres. Jest stres. Będzie dobrze, prawda? Szymek chyba poszedł odprowadzić kwiaty. Poczekam, poczekam.
Życzliwości, odwagi, spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego od nas. Bądźcie szczęśliwi.
Raz, dwa, trzy i raz. To ma być synchroniczne, spróbujemy.
Don't you even think of wasting any more of your precious moments looking down on yourself. Wake up. You deserve that. You are human. You're alive. Wake up. You're a wildfire. Burn bright. Burn bright. Burn bright.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie. Takie miłe, takie to miłe. Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. W końcu mam swój czas, to chyba dobry moment. Nie chcę biec do gwiazd,
biec do gwiazd.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie. Takie miłe.
Yeah.
Ja nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. W końcu mam swój czas, to chyba dobry moment. Nie chcę biec do gwiazd,
nie chcę biec do gwiazd. Takie to miłe. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Takie miłe.
Ja nie chcę iść do gwiazd,
nie chcę biec do gwiazd,
nie chcę chwytać dnia.
Takie miłe. Takie miłe.
Mamy to. Gitarz.
Podczas koncertu Pawła, jak grali Bittersweet Symphony i było słychać te skrzypce. I pamiętam, jak wracaliśmy samochodem następnego dnia po weselu i ktoś nagrał ten fragment, po prostu jakieś dziesięć sekund koncertu. I jak puściliśmy w samochodzie to nagranie, to obydwoje się rozpłakaliśmy.
To dedykacja dla Państwa wszystkich. 'Cause it's a bittersweet symphony that's life. Trying to make ends meet, you're slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You're not the one that takes me to the places where they always meet, yeah. To come by late, to come by line. No change, I can change, I can change, I can change. But I'm here in my mold, I am here in my mold. But I am a million different people from the one day to the next. I can't change my mold, no, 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 no.
Był taki moment wesela, kiedy wszyscy usiedli i, i to był taki moment refleksji odnośnie tego
No. Moment refleksji, przede wszystkim moment bliskości. Wyobraźcie sobie, że to, um, to jest moment, kiedy osiemdziesiąt, ile mieliśmy osób na, na tym?
około osiemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt, około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt osób było. To osiemdziesiąt osób się zebrało w jednym miejscu tuż przed, przed sceną i zaczęli wszyscy słuchać muzyki i byliśmy cicho, Paweł grał i ja czułem w powietrzu taką, taką bliskość, e, bliskość całej rodziny, bliskość wszystkich znajomych.
Po prostu bądź, po prostu bądź i patrz. Refren jest Państwa. Dwa, trzy, jeden, po prostu. Nie słyszę. Po prostu słyszę. I patrz. Beautiful, wonderful. Po prostu bądź, po prostu bądź i patrz.
I've told.
I love you.
Moim zdaniem ten pierwszy rok to było takie niby to samo co przed, przed ślubem, ale już masz to uczucie, że jest ta stabilizacja i e, już wiesz, czego chcesz. Um, I czujesz, że, że to jest właśnie to, do czego dążysz i że to jest coś dobrego.